W dzisiejszej Ewangelii Jezus wzywa do nawrócenia. Ale tak naprawdę co oznacza nawrócenie? Jezus swoje dzisiejsze słowa kieruje do każdego. Niezależnie od tego, czy ktoś jest bardzo pobożny, czy wydawać by się mogło, że jest gdzieś daleko od Kościoła. Mówi to do grzesznika, nawet z tymi małymi grzechami, ale także z tymi największymi. I te słowa mogą burzyć, że wszystkich traktuje w taki sam sposób. Ale myślę, że tak właśnie powinno być, bo na czym polega nawrócenie? Każdy grzech, nawet ten najmniejszy, i każde zaniedbane dobro, zaniechanie dobra, zrywa więź miłości z Bogiem. Za każdym razem w takiej sytuacji odwracamy się do Boga plecami. I nawrócenie polega na tym, żeby na nowo spojrzeć na Boga twarzą i spojrzeć też w Jego oczy pełne miłości, pełne troski. A Bóg Ojciec w swojej dobroci i w swojej miłości czeka z otwartymi ramionami, żeby przyjąć nas na nowo, żeby wszystko zacząć od nowa, z białą, czystą kartką.